Mam dla Ciebie bardzo fajną propozycję. Jeżeli inwestujesz i nie osiągasz takich wyników, jakich byś chciał osiągać, albo jeżeli chcesz zacząć, nie wiesz tak naprawdę kogo słuchać, kto ma rację w inwestowaniu, to posłuchaj mnie przez chwileczkę. Ale na początku spójrz, coś chciałbym Ci pokazać. To jest moja stopa zwrotu na koncie, które prowadzę już piętnaście miesięcy. Ona wynosi w tej chwili sto sześćdziesiąt cztery procent. To jest krzywa kapitału, która pokazuje, w jaki sposób ta stopa zwrotu została osiągnięta i w tej chwili jestem na najwyższym poziomie, no i pewnie ta stopa zwrotu cały czas tutaj będzie rosła z jakimiś korektami. A jeżeli Ty dokładnie chciałbyś wiedzieć, kiedy ja dokładnie otwieram pozycję w tym moim portfelu, kiedy je modyfikuję, kiedy ja zamykam w czasie rzeczywistym, to z myślą o osobach, które w tej chwili nie mają czasu na śledzenie rynku, z myślą o osobach, które nie są zadowolone ze swoich wyników inwestycyjnych albo chciałyby te wyniki osiągać lepsze, to przygotowałem taką usługę śledzenia właśnie tego portfela Market Trend Follower. Kliknij teraz w link, który tutaj Ci się wyświetla, albo ten link znajdziesz tutaj w opisie tego filmu, albo tutaj jest w komentarzu. Kliknij, zapoznaj się z tą usługą i po pierwsze, dzięki tej usłudze dokładnie będziesz wiedział, w jaki sposób ja inwestuję i będziesz także mógł sam z tych tutaj moich pozycji pewnie korzystać, bo zobaczysz, nauczysz się, w jaki sposób takie stopy zwrotu się osiąga. Będziesz mógł także pewnie w przyszłości, dobrze inwestując, zrealizować swoje cele, które sobie tutaj postawiłeś dzięki temu, że chce, chciałeś zająć się inwestowaniem. Kliknij teraz, zapoznaj się i dołącz. Ja przygotowałem wiele różnych form możliwości skorzystania z tej usługi, tak aby każdy mógł z niej tutaj korzystać. Zapraszam serdecznie, no i mam nadzieję, że do usłyszenia już tutaj po tej drugiej stronie, czyli jako uczestnik czy użytkownik mojej usługi. Pozdrawiam.